Pobudka wstać, koniom wody dać.
O.
Oddział baczność na rodzinny apel marsz.
Tak.
Biegiem, ruszać się.
To przecież niedziela.
Zimno mi. Czemu tak rano?
Czołem. Wiecie, dlaczego dzisiejszy dzień jest wyjątkowy?
Zajdi, znaczy dziadek przychodzi z wizytą.
Zgadza się, no. A ja robię słynne późne śniadanie. Nasza mama może dziś spokojnie pospać.
Mm, bosko. Dziękuję ci.
Noe, Emo, mianuję was wyłącznymi dostawcami bajgli.
To nie w porządku.
Potrzebuję dostawców, a nie kwękawców.
A,
O kurczę.
Przestańcie, to rodzinna tradycja.
Ja to zrobię.
Sam biegałem po bajgle dla waszego dziadka. Daniel przejął tę pałeczkę, potem Marfa, a teraz wy.
Ja to zrobię.
niech pójdzie ktoś inny.
Na mnie nie patrz.
Byłem, robiłem.
Ja to zrobię, ja to zrobię. Jestem następny, proszę.
Hmm, może już czas, by przekazać pałeczkę?
To mówisz, że mogę iść?
Ale na jednej nodze.
Tak. Dziadek Zajdi!
A co, oczekiwałeś, że odwiedzi cię premier?
O! O! A! Ej, Jakub!
To Jakub, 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 Jakub.
O!
To Jakub, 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 Jakub. Jakub, Jakub, Jakub.
Jakub Jakub i Operacja Bajgiel.
Wybierz kartę byle jaką. Zapamiętaj i połóż na wierzchu koszulką do góry.
Hmm.
Wielki Zajdyni odgaduje, że wybrałeś, chłopcze, asa pik.
Jej! Skąd wiedziałeś? Możesz mnie tego nauczyć?
A pracujesz nad numerem z chusteczką, który ci pokazałem?
No, synu, oto moje bajglowe zamówienie, bardzo ważne. I pieniądze na bajgle, i na bilety autobusowe do Benego i z powrotem.
Autobus do centrum masz o wpół do jedenastej, a następny jedzie na przedmieścia.
Centrum, nie przedmieścia, tak jest.
Wrócisz przed południem, a ta robota będzie twoja.
Wrócę błyskawicznie.
Liczę na ciebie, synu.
Zapnij się, Pysiu, jest zimno i uważaj na samochody, kotku.
Zapnij się, Pysiu, jest zimno, kotku smrodku.
W pół do jedenastej. Spóźnisz się, spóźnisz się.
O nie, o nie! Dopiero dziesiąta dwadzieścia osiem. Noe to wredny kłamczuch! Sześć z sezamem, osiem z makiem. Ej! Ech, ech, ech. Czekaj, czekaj!
Co się stało, Kubek Bubek? Zgubiłeś mamę?
Kubek, Bubek!
Kubek, Bubek!
Kubek, Bubek!
Czy to jest autobus do centrum? Czy to jest autobus do centrum?
O nie, nie jest! O nie, nie jest!
Stop! Stop!
Ej! Za nim! Szybciej, za nim!
Stój, mały szczurze!
Wracaj tu! Patrzcie, ucieka!
O, zniknął!
Gdzie on się podział?
Miły pies, mi miły pies. A! Wasze matki, o tam!
Hej!
Buford, Buford! Cieszę się, że cię widzę, wiesz?
Cześć, Jakub. Patrz, jaki mam fajowski nowy rower.
O, tam jest!
Ta, bardzo fajny. Podrzucisz mnie? Śpieszę się.
Mama podrasowała. Zobacz tylko, co potrafi.
Musimy uciekać, Buford!
Tu jest taki sprytny guzik. Mama pracowała nad nim z tydzień. Ona jest bardzo mądra. Naszą kosiarkę wyposażyła w turbodoładowanie i teraz nikt nie potrafi za nią nadążyć.
Buford, Buford!
O, tutaj jest! Wskakuj!
Ej! Wracaj tu, mały szczurze!
Twoja mama to zrobiła?
No, całkiem nieźle sobie radzi ze spawaniem.
No, co tam dla nas przygotujesz, mistrzuniu?
Światowej sławy niespodziankę z kaszy.
Jaką światowej sławy niespodziankę z kaszy?
Wziąłem stary rodzinny przepis i ulepszyłem.
Wziąłeś nasz ściśle tajny rodzinny przepis przekazywany z pokolenia na pokolenie i jeszcze go ulepszyłeś. Chętnie to zobaczę.
A gdzie jest ten ściśle tajny przepis?
Dobrze schowany tutaj.
Dobrze schowany tutaj.
To nie najlepiej rokuje.
Najpierw bierze się jajka.
Tada! A teraz rozbijamy.
Następny! Co dla ciebie, chłopcze?
Miałem listę, ale zgubiłem ją.
Następny!
Zaraz, zaraz! Było sześć sezamowych i nie, dziesięć sezamowych, sześć makowych, osiem makowych, nie, sześć makowych. To moja kolej, moja kolej!
Następny!
Haha, to ci maluch z ikrą, a niech mnie. Jesteś młodszym bratem Emmy i Noego? Jakub, tak? Miło cię poznać. Jestem Benny. Zrobili cię nowym dostawcą bajgli?
Zgadza się, ale zgubiłem swoją listę.
Nie przejmuj się, sprzedaję wam bajgle od tak wielu lat, że znam ją na pamięć. A oto słynne na całym świecie malinowe rogaliki Benego. Na zdrowie!
Dziękuję panu, dziękuję panu.
Nie ma za co, nie ma za co. Ho, ho, ho!
Na pewno nie chcesz się przejechać?
Nie, nie ma sprawy, autobus staje po drugiej stronie.
Dobra, zabiorę moją maszynę na małą przejażdżkę. Patrz uważnie. Zobacz, do czego jest zdolna.
Czekaj, nie jedź jeszcze, pokażę ci fajną sztuczkę. Co masz w nosie?
W moim nosie?
Ej, tego nie wolno. Dam ci rogalika.
Nie łap!
To kwaśna pikla.
Bobasku!
Eee.
Cite! Paskudne chłopaki dały mojemu niuniusiowi niedobre amciu am. Ty masz taki delikatny bziusiek.
Ja nie chciałem, ja nie chciałem.
Z tobą policzę się jutro w szkole. Pójdziemy kupić ci coś pyszniutkiego, mniam, mniam.
Naprawdę bardzo panią przepraszam. Moje bajgle, moje bajgle! Jedź za bajglami!
Hmm.
Super! Jedź, jedź!
Prawie jesteśmy, Bobasku. Mamusia zna skrót.
Gdzie jest ta torebka? O, tutaj jest. Halo?
Jest! Wreszcie mamy bajgle! Wracamy do domu!
A ten dom? To gdzie?
O, o.
O, to nie do wiary, że naszego punktualnego rodzinnego dostawcy bajgli jeszcze tu nie ma z powrotem.
To nie do wiary, jak ty kroisz tę cebulę. Jest sposób na to, by robić to bez łez, szefonciu Płakso.
<laughs> Szefuncio Płaksa.
Nie miałeś czasem pilnować patelni?
<laughs> Myślałem, że to Zajdi miał.
A ja myślałem, że to ty miałeś.
Nic się nie stało. Nie ma ognia. Wszystko pod kontrolą.
Chyba jeździmy w kółko, co nie?
Sądzę, że to dobra droga.
Jeśli tak, to powstała nowa sieć sklepów rajstopy i majtki u Michelle.
Zadzwoń do rodziców. Przyjadą po nas.
Co ty? Muszę to załatwić zupełnie sam. Tata liczy na mnie.
Ale czemu nie widzimy Mont Royal?
Bo jest tam z tyłu. Jedziemy w złą stronę. W drogę.
Emmo, nie ruszaj się. Co ty tam masz w nosie?
Bez czarów. Nie dam ci nic wyciągać z mojego nosa.
Wyciągać? Ja niczego nie wyciągam. To się materializuje.
Mam nadzieję, że Jakub zmaterializuje się wkrótce, w pół do dwunastej.
Prawie jesteśmy!
Juhu!
Wiedziałem, że kiedyś wrócisz do domciu, Jakubku Bubku.
Jedź, jedź!
Za nim!
Gonić!
Szybciej! Tędy pobiegli. Zaraz nam zwieją.
Uff, mamy ich z głowy.
To śmieszne, ale chyba byłem już tu kiedyś.
Coś jakby déjà vu. Miałem kiedyś déjà vu, albo mi się tak wydawało, bo ciągle tylko powtarzałem własne słowa. <gasps> Mówiłem ci już, jak kiedyś miałem déjà vu? Jej, déjà vu!
Tak naprawdę to byłem tu przed godziną. Tak samo jak on.
On chyba chce bajgla.
O nie, nie dam, po moim trupie. Masz, mały. Bierz! Szybko, szybko!
E. Ej. O, znam kogoś, kto by to schrupał.
Zaraz, zaraz, to moje!
Przykro mi, mały, kto daje i zabiera, ten się w piekle poniewiera. <laughs>
Ech.
Aaaa! Ej, zaczekaj na mnie!
Jej.
Jej!
Mam bardzo złe przeczucia.
To przecież nasz Dyro!
Znalazłem coś fajnego.
O. Te bajgle pachną przepysznie.
Bon appetit, szefie!
Kto tam?
O!
Wizje, drzwi frontowe.
To jakieś dwie życiowe ciamajdy.
Twoja rodzina, Leon?
Nie, ale wyglądają znajomo.
Zobaczymy, czego chcą. Tatuś zaraz do was wróci, moje wypyszniutkie pysiunie bajglunie. A wy to kto? Czego chcecie?
Ja, e...
Zdaje się, że cię lubi, Leon.
Niech pan to zatrzyma! Poszedł! Sio! Ała!
Odkurzacz, odczep się!
Jej, ale to był odjazd.
Tak, mój dom przyszłości jest zautomatyzowany i całkowicie samosprzątający. Sprytne, co?
I dlatego tu jesteśmy. Stanowimy jury konkursu na najbardziej odjazdowy dom. Szukamy takiej rezydencji po całym Montrealu.
Konkurs z nagrodami? A nie musicie dalej szukać. Oprowadzę was, chodźcie. Ale szybciutko, siadałem do przekąski.
Jesteśmy głodni i lubimy bajgle.
A wy skąd wiecie o bajglach?
E, poczuliśmy ich zapach. A skoro mowa o jedzeniu, obejrzałbym kuchnię.
Nie, najpierw pokażę wam drzwi. <laughs> To znaczy mój ultranowoczesny salon. Kino domowe?
Fajne! Mogę?
Nie krępuj się.
Telewizor włącz! Głośność w górę! Jeszcze głośniej!
Siekane jaja są, twarożek jest, łosoś jest, sok. Nie ma soku. Jest, a kasza?
Gotowa! Ale nie zamierzam odpowiadać za to, jak smakuje. Ha, ulepszenia.
Włożę jeszcze bliny do mikrofalówki i możemy jeść. Tylko że nasz chłopak od bajgli zaginął w akcji.
Da radę, to dzielny dzieciak, ale na przykład wasz ojciec. Kiedy po raz pierwszy posłałem go po bajgle, to potem musiałem go wyciągać z klubu bilardowego.
A skoro mowa o wyciąganiu, może tak pójdziecie poszukać brata, co?
Nie zamierzam łazić za tym gamoniem.
Naprawdę? Pamiętaj, że jeśli Jakub nie dotrze do domu przed taty śniadaniem, będziemy biegać po bajgle do emerytury.
Święta prawda. Znajdźcie Jakuba, a ja tu zadziałam.
To robota dla dziecioobrony.
No to biegnijcie, już!
Avanti!
Telewizor w górę! Telewizor w dół! Telewizor w górę!
Ej, a gdzie ten drugi?
Pewnie wykrada srebrne łyżeczki.
Telewizor w dół!
Ty, zostaw te bajgle!
Właśnie zostaw.
Tak jest, tak jest. Odkurzacz, tutaj!
Telewizor w dół! Telewizor w górę!
Buford w nogi!
Aha!
Głośniki w górę! I wio!
Głośniki w dół!
Śnieg? Ja muszę do domu! I mam tylko pięć minut! Co mnie jeszcze spotka?
Juhu! Jakubek Bubek!
Do odpalenia śniegu przystąp!
Nie radzę wam, tępaki.
Dziecio obrona!
Łap, to wyrówna siły.
Jakież to ekscytujące!
Starczy, wy pierwsi!
Czekaj! Co ty masz w nosie?
Hej, z kogo wy się śmiejecie? Chcecie zabawy?
O, o. Nogi!
Niezła zagrywka.
No, zwiewali aż się kurzyło.
Wybierz dowolną kartę.
Zdążyłem? Zdążyłem?
Tak, kotku, tata trochę się spóźnia. Chyba się popsuł minutnik w mikrofalówce.
Tak czasem bywa.
To twoja sprawka?
No niewykluczone, że coś namieszałem.
Dotarł kurier z moimi bajglami.
Tutaj są!
Chodźcie, kochani. Podano do stołu.
Królewskie śniadanie.
Mm, ta niespodzianka z kaszy jest niespodziewanie przepyszna.
Dziękuję. Smakuje, tato?
Jest yy, całkiem zjadliwa.
Jakieś wymęczone te bajgle.
Miałeś kłopoty po drodze?
Eee, no, no więc...
To nie ma znaczenia. Zdążyłeś przed śniadaniem, więc dostajesz tę robotę.
Dzięki, tato!
Za Jakuba, naszego rodzinnego dostawcę bajgli. Mazel tov!
Mazel tov! Cześć! Ja i wielki Zajdini nauczymy was jego najsłynniejszej sztuczki karcianej. Wybierz kartę. Zapamiętaj i połóż na wierzchu koszulką do góry. Teraz trzeba sprawdzić, co jest na spodzie. Wystarczy odwrócić uwagę. Czy to nie jest zakapturzony kieł? Kiedy przełożysz talię, karta ze spodu, nawiasem mówiąc trójka kier, znajdzie się ponad wybraną kartą.
Nawet po tasowaniu pozostaną najprawdopodobniej obok siebie.
Teraz trójka kier znajduje się pod kartą dziadka. Tu jest trójka, więc to jest pewnie karta Zajdiego. Czy tak?
Ten dzieciak ma wrodzony talent!
I to by było na tyle.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka-Medek. Dźwięki montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Jakub Krzysztof Królak, Buford Kajetan Lewandowski, Mama Anna Apostolakis, Tata Paweł Szczesny, Emma Joanna Jabłczyńska, Noe Jonasz Tołopiło i inni. Śpiewali Anita Steciuk i Tomasz Steciuk.